Witam moi drodzy, dobry wieczór. Mamy godzinę kwadrans po dwunastej, już szesnastego lipiec. Widzimy tutaj kontrola Füssen. Również byliśmy tutaj niespełna miesiąc temu. Także zobaczymy, co panowie będą chcieć, jakie pytania będą ewentualnie zadawać. Także dokumenty przygotujemy już, żeby mieli. Tam widać pogawędka. Jeden pan się tak strasznie boi w masce, dwóch jest bez. Odstępu nie ma zachowanego, no ale, ale, ale w deszczu, deszcz pada, to podobno w deszczu nie atakuje wirus. Tak, tutaj już się rozglądają, już patrzą, na kogo można byłoby ewentualnie upolować. Kogo by można było upolować. Smagolini jest grzeczny, także myślę, że może się uda bez większych komplikacji przejechać. Osobowy samochód, widzimy, został ze Szwajcarii ściągnięty. My jedziemy dalej, udało nam się. Także widzimy, osobowe samochody zostają ściągane, a busiki dzisiaj w nocy zostają przepuszczane. Także ostatnio było na odwrót, więc pozdrawiam, dobrej nocy oraz udanego dnia. Pozdrawiam, hej!